Jak to Ludmiła jest w Rzymie?
No, tak nam się wydaje.
Właśnie, nie jesteśmy pewni.
Tak czy nie, dzieciaki? A ty co tutaj robisz?
Przyjechałem zobaczyć się z Ludmiłą.
Próbowałam ją przekonać, żeby nie wyjeżdżała, ale właściwie nic więcej nie wiem. Widocznie pojechała na lotnisko, zabrała ze sobą walizkę, to tyle.
Dlaczego mi nie powiedziałaś?
Bo myślałam, że udało mi się ją przekonać, ale i tak uciekła.
Dlatego myślimy, że jedzie na lotnisko.
Dawno temu pojechała?
Nie, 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 jeszcze niedawno byłyśmy razem, więc nie wiemy. Być może jeszcze ją dogonimy.
Dobrze, to jedźmy na lotnisko i to natychmiast.
Francesca, jesteś dla mnie bardzo ważna i wiesz, że nigdy nie mógłbym cię skrzywdzić.
Okłamałeś mnie i nie mogę ci tego wybaczyć.
Francesca, nie okłamałem cię. Po prostu chciałem uszanować to, co przeżywa Marco i on sam miał się przyznać.
Diego, przecież wiedziałeś, że się martwiłam, bo nie wiedziałam, co się dzieje. Wyobrażałam sobie, że...
Francesca, podobasz mi się. Po prostu czuję do ciebie coś, co...
Nie chcę tego słuchać.
Nie, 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 Francesca. Chcę, żebyś wiedziała, że nie miałem zamiaru cię skrzywdzić.
Nie chcę dłużej o tym rozmawiać, tak?
Dobrze, ale nie odchodź, proszę cię. Wiem, że ty też masz mi coś do powiedzenia. Jeśli nie chodzi o Erikę, to jaki masz powód?
Mylisz się, bo dla mnie to bez znaczenia. I nie chcę już o tym rozmawiać. Dosyć.
Po prostu muszę to wiedzieć, Angie. To przeze mnie wyjechałaś z domu?
Co to za pytanie, Herman? Jakie to ma znaczenie, czy wyjechałam z Buenos Aires przez ciebie, czy nie? To nie ma sensu. Masz nowe życie, jesteś teraz z Priscillą. Jesteście na wakacjach, a ja mieszkam w Europie zadowolona ze swojego życia. Więc ta informacja nie jest ci potrzebna. Widzę, że ci dobrze i cieszę się, że masz nowe życie i... A Priscilla? Trochę to dziwne, ale skoro jesteś szczęśliwy, wprawdzie relacja między Violettą a Ludmiłą będzie dziwna, ale to nie moja sprawa, to twój problem.
Tak, właściwie tylko to mnie martwi. Kontakt między nimi dwoma, Wiolą i Ludmiłą. Ale cóż, wyjdzie w praniu.
Tak. Mam nadzieję, że dasz radę pomóc Ludmile i uda ci się dotrzeć do głębi tego jej smutnego serca, bo...
Ty też to widzisz? Ja też tak twierdzę, wiesz? Myślimy tak samo.
Chodzi o Ludmiłę, tak?
Mam nadzieję, że będę mógł coś zrobić. Przepraszam na chwilę. Halo? Wiolu? Nie, nie, Wiolu, chwilę, czekaj. Mów wolniej, bo nic nie rozumiem. Jak to uciekła do Rzymu? Ludmiła uciekła do Rzymu? Już jadę. Nie, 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 nie do Rzymu, tylko tam, gdzie wy jesteście. Tak, dawaj mi o wszystkim znać.
Ludmiła leci do Rzymu?
Jeszcze nie. Jadę na lotnisko.
Mogę jechać?
Tak, jasne.
Recuérdale que un día nos encontraremos y te perderá.
Dile también que inevitable es el destino, no me detendrá.
Podrás vivir como en un cuento, pero conmigo yo te besaré y despertará el amor. Aunque lo intente ya no puedo más verte de lejos.